Cześć, witajcie na kanale Multipasko w Wielki Czwartek, gdzie będziemy testować nową zdrapkę Wielka Kasa. Dzisiaj mam trochę chrypkę, no będę miał trochę bardziej radiowy głos. Dobra, 5 zdrapek, więc wkład 50 zł. Zdrapka wraca do nas po blisko 4 latach przerwy. Co tu możemy oczekiwać, jeśli chodzi o wygrane? Zobaczmy tak szybko jeszcze na Multipasko, więc wygrywa mniej więcej co czwarta zdrapka. Duży przeskok w szansie jest powyżej 100 zł, więc no do 100 zł myślę, że przy odrobinie szczęścia można trafić powyżej 100 zł. To trzeba mieć tutaj bardzo duże szczęście. Wszystkie stopnie wygranych zaprezentuję jeszcze, to jest 10 stopni. 10, 20, 30, 50, 100, 150, 200, 1000, 10 tysięcy i pół miliona. Pół miliona są dwie główne wygrane przewidziane. Wcześniej zdrapka była z numerem seryjnym 547, no i teraz wraca z numerem seryjnym 771. Sprawdzamy po kolei 5 zdrapek, u góry 5 wygrywających liczb, a pod spodem 20 naszych liczb, w których będziemy szukać te wygrywające liczby. Oprócz tego, że wygrywają wygrywające liczby, może wygrać też symbol sztabki, bo on działa tak samo jak wygrywająca liczba, a także symbol worka. Worek jest jeszcze lepszy, bo podwaja wygraną. Pierwsze nasze wygrywające liczby dzisiaj to 22, 33, 46, 48 i 49. Pomiędzy. Oj, blisko znowu było. I znowu o jeden tylko. I znowu blisko. Blisko to jest zawsze, tylko najtrudniej trafić właściwą wygrywającą liczbę. No i co? Nic tutaj nie znaleźliśmy? Więc pierwsza zdrapka jest przegrana. Idziemy dalej. 59, 41, 57, 55 oraz 15. To nowy zestaw wygrywających liczb w drugiej zdrapce.
Worek. Worek, czyli ten symbol, o którym mówiłem, że jest niejako najbardziej pożądany, bo on daje podwójną wygraną, więc tutaj spodziewam się nawet, jeżeli pod spodem znajdę dychę, bo chyba mniej nie może być w polu wygrana, to będzie co najmniej 20 zł, więc już się cieszę. Ale szukamy dalej, bo tutaj wygrane sumują się, jak zawsze. Mamy też sztabkę! Proszę bardzo, jaka ładna zdrapka znaleziona, więc obydwa wygrywające symbole są znalezione. Szukamy dalej, będzie fajna zdrapka. Będzie fajna wygrana w tej zdrapce. O to mi chodzi. No żadnej wygrywającej liczby nie ma, ale są obydwa symbole, więc teraz sprawdzamy. Pierwsza sztabka. 30 zł! To pewnie będzie znaczyło, że wygraliśmy 50? Jak tu będzie 10, to jest 50. Jest 10, jest 50, jest 50 zł. Faktycznie szansa na 50 zł jest dość duża, bo wygrywa co 50 zdrapka, ale widzicie, i tak wygrywa co 50, ja od razu znalazłem, więc miałem dużo szczęścia oczywiście. Jakie kontrolne? Jakie kontrolne? Zobaczmy sobie. Przy 50 zł jakie mamy kontrolne? Gdzie tu są te kontrolne? Jest. W końcu znalazłem L. Tak, jest L, L. Więc tak, 3 razy L. Z pewnością 3 razy L oznacza tutaj 50 zł. L, L, L oznacza 50 zł w tej zdrapce, więc fajnie się udało. Pięknie. Idziemy dalej. To w zasadzie już na minus dzisiaj nie wyjdę. Wielki czwartek. Dla mnie szczęśliwy. 52, 28, 45, 47, 58 to są wygrywające liczby w naszej trzeciej zdrapce. Blisko, blisko, ale nic.
No nic, nic tutaj nie było. Nawet tu dwie kontrolne widzę różne. No dobra, czyli tutaj nic. I mamy jeszcze dwie zdrapki. 35, 59, 15, 16 i 24 to nowe 5 liczb wygrywających. Blisko, ale nic. No i co? Nie było żadnej wygrywającej, nie? Więc przed nami ostatnia już dzisiaj zdrapka. 27, 25, 29, 37 i 14. No albo symbole. Worek, sztabka. Już widzieliśmy symbole, mogą się znowu udać. No, coś nie możemy trafić. Ale jednak, <laughs> popatrzcie, jak narzekam, to często jest dobrze. I w tym momencie ledwo zdążyłem coś ponarzekać i trafiłem worek. Okej.
Worek. Worek, a pod workiem 10 zł, czyli razy 2. Worek daje podwójnie, więc 20 zł. Więc bardzo udany odcinek na 5 zdrapek. Dwie wygrały. I to nie były to zwykłe zwroty, tylko jak widzicie, były to tutaj 20 i 50 zł. Przy 20 kontrolne jeszcze zobaczmy. Literka C. Literka C będzie oznaczać 20 zł. No tam wszystkie litery kontrolne możecie zweryfikować na multipasko. Tutaj w dziale tej zdrapki. Wielka kasa z numerem seryjnym 771. A ja za dzisiaj już dziękuję. Jeszcze może zapowiem, jaka będzie kolejna premiera, bo już wiadomo. Podkowa Szczęścia 30 kwietnia, to będzie środa. Środa tuż przed weekendem majowym. W środę 30 kwietnia Podkowa Szczęścia za 5 zł wznowienie tej zdrapki. Tak więc to możecie oczekiwać w następnym odcinku, jeśli chodzi o premierowe zdrapki. A za dzisiaj już dziękuję. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć.